Siemanko widzowie, z tej strony Ponczak. Witam Was bardzo serdecznie w ten słoneczny, ciepły dzień. Przejedziemy się moim Lexusem IS200 i odpowiemy sobie na pytanie, jak dobry jest to samochód. Mam go już ponad pół roku, myślę, że mogę coś o nim powiedzieć. No i zobaczcie Państwo, po pierwsze, tak jak już mówiłem, bardzo dużym plusem jest to, że nie masz tutaj żadnych amortyzatorków. Wiecie, Toyota dobrze przemyśleli, bo amortyzatorki po czasie się mogą zepsuć i trzeba je wymienić, kosztują może nawet 18 zł. Natomiast masz taki kijaszek, żeby sobie podeprzeć, jeszcze nie jest od dołu do góry jak w każdym samochodzie, tylko z góry do dołu. Świetne, ale fajniejsze jest, jak działa przepustnica. To jest główny problem z tym samochodem. Zobaczcie, może nie główny, ale jeden z dużych problemów z tym samochodem. Bo, jak widzicie, ona jest na linkę. Pedał gazu jest połączony linką tutaj. Nie wiem, czy to widać.
No i takie to jest właśnie. Taki jest to piękny motor. Jak słyszycie, pracuje na wszystkie cylindry. Ma ich aż 6, nie to co w jakimś Valvetroniku BMW, że masz tylko 4 gary. Plus dla Lexusa. Brzmienie silnika. Słuchajcie tego. Żadna BMA tak nie brzmi. No tak, zapomniałem, że maska się nie domyka. Wielką zaletą Lexusa IS200 jest jego dynamika. Jedziemy w tej chwili na trasie na czwartym biegu. Mamy 90 km na godzinę, wklepuję gaz w podłogę i już mamy 120. O, otworzyła mi się maska. Widzicie, to jest taki system Lexusa zaprojektowany przez Toyotę, że ten samochód nie jest zbyt szybki, bo jak jedziesz z przepisową dopuszczalną maksymalną prędkością na drodze ekspresowej, to maska potrafi się otworzyć od tego, jak bardzo wieje. Całe szczęście jest to bardzo dobrze zaprojektowany system, bo maska tylko otwiera się tak do pozycji, w której możesz ją dalej otworzyć jakby już całkiem do góry, więc jest tylko popuszczona. Nie otwiera się całkiem, nie rozbija ci szyby, które BMW tak potrafi. Żarty na bok. Mam ten samochód pół roku. Zasadniczo to, co mogę zrobić w tej chwili z tym samochodem, to wymienić słupek. Generalnie miałem plan, żeby sprzedać ten samochód, póki działał, póki było wszystko zrobione i wymagał później tylko serwisu, takiego, nie wiem, wymiany amortyzatorów, zrobienia mu rozrządu, bo już ten moment się zbliża, zrobienia mu regulacji luzów zaworowych, no wiecie.
Wszystkie takie rzeczy, oprócz amortyzatorów, które na przykład w BMW nie wymagają interwencji, no bo M5.4 ma hydraulikę zaworową, więc nie musisz regulować zaworów, ani nie musisz wymieniać specjalnie rozrządu, bo masz łańcuch, który nie jest jak w tych nowych samochodach, tylko całe życie silnika wytrzymuje. Zmierzam do tego, że w trakcie jak go wystawiłem, silnik postanowił umrzeć. Jako że jest to Toyota, nadal jeździ, ale nie brzmi zbyt zdrowo. Jest to spowodowane przez fakt, że piąty cylinder ma 7 bar kompresji. <sighs> Okazuje się, że na 99% jest upalony zawór na cylindrze numer 5, więc silnik jest generalnie do remontu. Cała góra w zasadzie, więc najprościej będzie zmienić słupek na jakiś świeży. Problem polega na tym, że cholernie nie chcę już tego samochodu, nienawidzę go. Nienawidzę tego, jak wygląda, jak się prowadzi, jak jest wyposażony, jak się w nim siedzi, jak bardzo awaryjny jest, jak bardzo niewdzięczny jest, jak bardzo niezależnie od tego, co zrobię, to i tak 5 kolejnych rzeczy się w nim psuje. Wiem, że to nie jest perfekcyjna sprawa przy wystawianiu samochodu i powinienem mówić, że jest genialny, wspaniały i fantastyczny i japońska legenda Drift U, ale to jest naprawdę scam z ukrytą kamerą. Ja nadal uważam, że gdzieś jest ukryta kamera i ktoś się strasznie śmieje z tego, że mam taki samochód i wydałem na niego prawdziwe pieniądze, a nie z Monopolii. Porażka, porażka, naprawdę. Nie wiem, jak bardzo awaryjne musiałoby być BMW, żebym stwierdził, że jest gorsze. Naprawdę. Miałem różne BM-ki, miały wiele problemów. Fakt, no być może w moim poprzednim daily też musiałem zmienić silnik z 1.6 na 1.8. Grande strategia. No tylko, że kupiłem ten samochód za jeszcze ułamek ceny tego IS-a, więc fakt, że tam silnik był słaby, no, trochę był słaby, nie przeszkadzał, no nie? No i tak, no i co tutaj dalej zrobić, co tutaj dalej wymyślić? No muszę zmienić ten słupek. Trzeba zrobić coś z tą maską, to jest porażka, totalna porażka.
Przydałoby się zmienić amortyzatory, bo wrzuciłem całe coilovery z sprężynami obniżającymi i amortyzatory, które tam są, całkowicie nie działają z przodu. <laughs> Jest dramat. Początkowo były takie, no jeszcze, ale już po nich, nie? No i nie wiem, tak naprawdę nie wiem, co mógłbym jeszcze zrobić. Tak naprawdę nie wiem. Najchętniej zrobiłbym pełen durability test i skończyłbym go w paczkarce, a później w takiej szatkownicy, która rozdrabnia metal i na takie małe kawałeczki i później przepakować, umyć to wszystko, przepakować do słoików i sprzedać, jak Whistling Diesel. W formie kolekcjonerskiej. Każdy mógłby kupić sobie Lexusa IS200. Podaruj sobie cząstkę luksusu i japońskiej niezawodności. Nie wiem. Miałem naprawdę dużo pomysłów na ten samochód, ale z biegiem czasu strasznie, strasznie mnie zawiódł. Trochę było ironii w tym, co mówiłem, że jest taki do dupy i w ogóle, ale dla żartów okazało się, że bez żartów jest do dupy, no nie? Przykro, no przykro. No, tak naprawdę myślałem też nad tym, żeby wrzucić mu gwint. Lines Racing oferuje gwint do IS-a. Po prostu wrzucić mu gwint, ustawić go tak na ulicę, troszkę utwardzić, troszkę obniżyć. Ciężka sprawa, ciężka sprawa. Wrzucenie słupka, dodatkowe koszty, kupić słupek, wrzucić, odpalić, wrzucić ten gwint, wywalić ten hak, który nie jest do niczego potrzebny, bo ten samochód nie ma w papierach prawie żadnej zdolności holowania. Zresztą nie dziwię się, biorąc pod uwagę jego osiągi. Wydaje mi się, że po prostu podejdę do niego jak dorosły, nie zrobię z nim nic złego, nie będę go bardziej katował, nie będę go uszkadzał na siłę. Zmienię mu silnik, wrzucę mu może ten gwint, wywalę ten hak, naprawię tą maskę i dam mu drugą szansę. Chyba że ktoś się nade mną zlituje i zamieni się za jakieś fajne BMW. W nawiasie każde BMW jest fajne. Z drugiej strony strasznie źle czułbym się z kimś, kto zamieni się BMW za to.
Czułbym się jak skamer skamujący staruszki na Blika albo cokolwiek. Nie, no nie. Czasami naprawdę nie warto kupować samochodów, które kiedyś się chciało zobaczyć, może ciekawe, o tanio, fajnie, może porobię sobie taki projekcik, coś tam podziałam z nim, no nie? Jeżeli nie mają takiego śmigiełka na masce i napisu BMW, nie róbcie tego. Nie warto. Każdy tak naprawdę porównuje, mówi, że BM-ki są awaryjne, psują się, coś się z nimi dzieje, no bo kupujecie gruzy, kupujecie najtańsze egzemplarze, kupujecie to, co się da najtaniej i to jest często fajny samochód, a często jest to mina, a często trzeba coś w tym zrobić, no i nie ma w tym nic dziwnego. Ale z drugiej strony, jak kupisz gruza, to on się będzie psuł, no nieważne czy taki, czy siaki, czy owaki, czy to będzie Mercedes, czy to będzie Lexus, czy to będzie BMW, to i tak się będzie psuło, bo to gruz. Więc powinno się porównywać normalne egzemplarze z normalnymi egzemplarzami. Normalne egzemplarze BMW nie są takie złe. Ja wiem, że te nowsze mają problemy, zwłaszcza turbo i zwłaszcza z bezpośrednim wtryskiem benzyny. No to jest strasznie awaryjne i drogie i beznadziejne. Ale te starsze samochody, E46, E36, nawet E91, które mają jeszcze wolnossące motory, dają radę, no nie? I nie wymagają wymiany rozrządu. Chyba że N47, no to tak. Albo Valvetroniki. Tylko że Valvetronic nawet nie jest... To jest w ogóle szokujące. Jeśli dobrze rozumiem i dobrze czytałem, to Valvetroniki, te czterocylindrowe W46, nie są kolizyjne. Padnie ci rozrząd, to zmieniasz. I jeździsz dalej. A tu? A. A jak wy myślicie? Durability test, zgniatarka, rozdrabniarka i słoiki i sprzedawanie ich kolekcjonersko, czy wymiana słupka, gwincik i jakieś tam, no, zrobienie z tą maską i inne takie detale i próba używania tego jako drift daily dalej trochę? Może przez zimę? Napiszcie, co o tym sądzicie.
Może wspólnie coś wymyślimy. No, trochę się boję, że mnie ścigną, że tu na chwilę stanąłem i wysypałem ten odpad.